Zauważyłeś, że komputery w przeszłości były takie przyjazne, że aż się miało banana na mordzie, jak się to widziało. Frutiger Aero to styl wizualny, który był stosowany w prawie każdym urządzeniu między połową lat 2000 a wczesnych lat 2010. Jak Frutiger Aero wychodził, to nie miał dokładnej nazwy, czyli był na przykład Skyglow, Glosscape i Aeroglim. Lecz najpopularniejszą nazwą był Frutiger Aero, którą zawdzięcza swoją nazwę przez czcionkę Frutiger autorstwa Adriana Frutigera. Czcionka ta występowała w Windows Aero, czyli styl interfejsu użytkownika, w Windows Vista i Windows 7. A możesz zapytać, ale dlaczego to było niby takie ładne, a teraz tego nie ma? Wszystko zaczęło się w 2001 roku. Największy konkurent Windowsa wypuścił Mac OS X, który miał bardzo podobną estetykę do Windowsa Visty i siódemki, które Apple nazwał Aqua, dlatego ponieważ był inspirowany szkłem i wodą, podobnie jak Windows Vista. Przez prawie dekadę była to nieodłączna funkcja komunikacji wizualnej, choćże Vista musiała doganiać Apple przez 6 lat i w dodatku była to totalna wtopa. Ale nie, że interfejs był wtopą, tylko że sam system operacyjny był po prostu słaby. Jak na 2007 rok Vista miała ogromne wymagania sprzętowe i bardzo często się zawieszała, lecz no, żeby naprawić tą estetykę, był potrzebny nowy system o nazwie Windows 7 po 2 latach i w dodatku pod koniec popularności Frutiger Aero, Windows Aero. A teraz odpowiedź, na którą każdy czekał. Dlaczego już nie ma tego interfejsu? Ponieważ jak wszystko, wszystko się rozwija, czyli też estetyka się zmienia i ludzie potrzebowali minimalizmu, żeby system wyglądał na czyściejszy, szybszy i prosty.